Tylko... No, to jest najlepsze. Właśnie przestań. No, ty, ty to nie możesz udawać, ty musisz być Young Policją, ja ci wierzę. Nawet, nawet jak mówisz, że nie jesteś, to ja ci wierzę, że jesteś. Um. Dobra, w dupie mam tego streama, nikt nic nie pisze, to wywalone. Stary z łokcia go napierdala, a ty coś gadasz. X D. A ja ci... Kurwa! Nie mogłem ściany postawić.
Pozdro, eee, pozdrawiam.
Wkurwiłem się. Dobra, ja...